Cześć, to Ogrodnik dla Zabawy. Dzisiaj porozmawiamy o nawozach, a na koniec filmu przesadzę tego filodendrona Atoma, którego kupiłem w tym sklepie z tym chrząszczem czerwonym. E, najpierw o nawozach. Chciałem jeszcze e, sprostować ostatni odcinek Epipremnum się mówi, a nie Epipremium, i Scindapsus, a nie Scindaptus. Pomyliłem się, e, źle wypowiedziałem te słowa. E, Napisałem je poprawnie, ale źle je wypowiedziałem, więc przepraszam i postaram się nie mylić, nie mówić tak szybko, żeby były pomyłki. Podzieliłem nawozy na dwie grupy. Jedna to jest do hydroponiki, to są te nawozy, które są tutaj i o tym porozmawiamy później. Druga to jest do ziemi, do roślin, które są w bigosie, które są w ziemi, które są na balkonach czy w ogródkach. I tak, jeśli chodzi o nawozy, może być to nawóz do roślin zielonych, taki zwykły, obojętnie jaki. Są też do, do paproci, do, do różnych, do filodendronów pewnie też <laughs> i do różnych, do różnych roślin. Ważne jest, tutaj z tyłu zawsze jest napisany stosunek N P K, N P K, czyli jest to azot, fosfor i potas. W jakim stosunku dana, dany składnik jest, no to te, te nawozy inaczej działają. Do roślin zielonych na pewno będzie miał dużo azotu, ponieważ tam zależy na wzroście. Fosfor jest to owocowanie, jeśli chodzi o, czyli, czyli kwiaty ogólnie i owoce. Jeśli chodzi o potas, jest to wzmocnienie całej rośliny. I, i tutaj te wszystkie składniki są, więc to można sobie wyczytać, jeśli chodzi o nawóz uniwersalny, czyli tutaj teoretycznie jest no, zbilansowany tak, żeby dla każdej rośliny, i tej, która kwitnie, i tej, która rośnie z zielonymi liśćmi, było odpowiednio. Są też nawozy biohumusy, czyli są to nawozy biologiczne i one, one no, są najfajniejsze z tych wszystkich nawozów, ponieważ tego się nie da, nie da się tym wypalić korzeni. Czyli nawet jeżeli przedawkujecie, to teoretycznie roślinie nic się nie stanie. Ja z biohumusem nigdy nie miałem problemu, nigdy nie, nie udało mi się uzyskać przenawożenia. A z tymi nawozami można uzyskać przenawożenie, więc bardzo istotne jest, żeby czytać dokładnie to, co jest, co producent danego nawozu pisze. I, no i kupować nawozy, które Wam odpowiadają, czyli jeżeli macie paprocie, to do paproci, palmy to, to palmy. Chyba że macie dużo, bardzo dużo roślin, no to wtedy można w uniwersalny nawóz iść. Biohumus polecam zawsze, bo jest to delikatny, fajny nawóz, który sprawdza się zawsze.
Więc, więc to na pewno śmiało mogę polecić. Jeśli chodzi o inne nawożenie, są też takie pałeczki. Tutaj akurat do roślin zielonych to takie pałeczki się wkłada w doniczkę, w zależności od wielkości doniczki. Tutaj jest nawet opisane, że tam osiem centymetrów to jedna pałeczka, do dwudziestu centymetrów, gdzie wkłada się cztery pałeczki na doniczkę i, i takie pałeczki działają około dwóch miesięcy. Więc w taki sposób też można, wtedy nie trzeba nawozić często, bo z tymi nawozami no to jest tak, że biohumus tak naprawdę można przy każdym podlewaniu stosować. Jeśli chodzi o te nawozy, teoretycznie też można przy każdym podlewaniu. Ja stosuję nawożenie takie co drugie podlewanie, ale można, można stosować za każdym razem. Jest, są jeszcze takie wspomagacze, jeśli chodzi o ziemię. Są to ukorzeniacze, czyli w momencie, kiedy jakąś nową sadzonkę chcę posadzić bezpośrednio do ziemi, która już jest albo częściowo ukorzeniona, albo nawet nie ukorzeniona, tylko nie chcę jej w wodzie ukorzeniać, tylko w ziemi, stosuję właśnie takie dwa preparaty. Jeden jest to do, do końcówek zielonych, a drugi do zdrewniałych, czyli w momencie, kiedy mam zieloną, no to ten, jeśli zdrewniałe, to to. to. I, yy, i to się sprawdza. Do ziemi wystarcza i jest super. Z hydroponiką już jest trudniej i teraz przejdziemy do hydroponiki, bo w hydroponice ważne są, ważne są wszystkie stosunki tych preparatów. Czyli tutaj też oczywiście to, co producent pisze, ale tutaj bierzemy nawóz, rozrabiamy w konewce dokładnie to, co producent napisał, ile ma być. Tutaj na korku, akurat w tym na korku są takie wypustki, w zależności od tego, w ilu litrach wody chcemy rozrobić, to rozrabiamy i już. Jeśli chodzi o hydroponikę, tutaj też tak samo, ale dawkowanie już jest inne. Ja dawkuję albo taką małą, małą strzykaweczką, to jest jeden mililitr, albo taką większą, nie wiem jak to się nazywa, pipeta czy coś. W każdym razie to ma dziesięć mililitrów. Jeżeli potrzebuję zrobić więcej pożywki, to robię z tego. Jeśli chodzi o hydroponikę, ja stosuję tylko dwa nawozy tak naprawdę. Jest to, a w ogóle z hydroponiką to jest jeszcze, zanim powiem o nawozach, jest jeszcze ciekawy temat taki, że większość tych produktów, które będę pokazywał, jest holenderskich. I holenderskie musicie powiązać sobie, bo nie mogę wszystkiego powiedzieć. Holenderskie produkty są do, do roślin, które w Holandii są legalne. I, i tam chodzi o fazę wzrostu, fazę kwitnienia. Więc jak czytacie o produktach hydroponicznych, to macie właśnie tam takie frazy pozapisywane i to właśnie o to chodzi, że to nie chodzi o nasze rośliny te domowe, alokazje, jakieś filodendrony, tylko zupełnie inne rośliny.
Więc to też jest holenderski produkt i są dwie butelki, butelka A i butelka B. Stosuje się to w proporcji, ja daję jeden mililitr, czyli taką, ta strzykawka ma jeden mililitr, ona nie do końca wyciągnięta. Ja tak naprawdę wyciągam ją do końca, czyli ona ma tam jeden i jeden, powiedzmy jeden i dwa mililitra. I taką jedną strzykawkę jednego preparatu, jedną strzykawkę drugiego preparatu na jeden litr wody. I to już jest rozrobiona mieszanka. Oczywiście trzeba zamieszać ładnie. Wiadomo, że... Aha, wszystkie nawozy, biohumus najbardziej, ale wszystkie nawozy trzeba wzruszyć przed, przed podawaniem. Nie powinno się takich odstałych stosować, czyli zawsze trochę poruszajcie tymi butelkami, żeby one się wymieszały. I to jest jeden nawóz, czyli A i B. Drugi, który też bardzo lubię, z kolei składa się z trzech składników. I to jest już kanadyjska firma i no bardzo dobra. Uważam, że bardzo fajnie mi rosną rośliny w tym. I tutaj stosuje się też po jednym mililitrze każdego preparatu na litr wody. Czyli taką jedną strzykawkę biorę z każdego. No i producent pisze, żeby robić to od micro. Tak, czyli producent napisał, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie, ale w każdym razie, żeby najpierw to, później to i na końcu, na końcu ten, czyli jaki to jest? Bloom na końcu. I wtedy y, oczywiście mieszamy to wszystko bardzo dokładnie i podlewamy roślinę taką pożywką. Y, no i teraz jest jeszcze y, ciekawa jest, jest jeszcze jedna grupa. Są to różnego rodzaju wspomagacze, witaminy, enzymy. Czyli tutaj mamy na przykład enzymy, które stosuje jeden mililitr na litr wody i te enzymy mają za zadanie oczyścić martwą tkankę, produkty, które zostały w podłożu i przerobić je na coś, co spożyje nasza roślina. Więc to jest taki oczyszczacz podłoża, oczyszczacz korzeni i te enzymy też często stosuję. Nirvana. No to Nirvana jest, jest preparatem, który przede wszystkim wzbogaca nam kwitnienie. No i według producenta jest preparatem wyjątkowym, znakomitym. Ja szczerze mówiąc, no, stosuję ją od jakiegoś czasu. Nie zauważyłem jakichś ekstra efektów. Być może dlatego, że mało mam kwitnących roślin. W każdym razie ta Nirvana, kupiłem ją ze względu na opinię w internecie. Uważałem, że warto i też jeden mililitr na litr wody.
Nie wiem, tego tak niekoniecznie Wam polecam, jak chcecie. B pięćdziesiąt dwa. To naprawdę polecam. To jest mieszanina różnego rodzaju witamin, szczególnie z grupy B, ale są różnego rodzaju inne domieszki i ten preparat stosuję najczęściej. Znaczy enzymy też stosuję często. I tak naprawdę robię taką mieszankę z tego nawozu, z tego i z tego. To wszystko jest jednej firmy generalnie i Nirvanę dodaję raz na półtora miesiąca tak naprawdę do, do pożywki i robię, zawsze robię jedną pożywkę dla wszystkich roślin. Nie mam rośliny wrażliwe, które nie podlewam tą pożywką, tylko w mniejszym, w mniejszym stężeniu, ale to jest bezpieczne, tak naprawdę bezpieczne dla wszystkich roślin to stężenie jeden mililitr na litr tego i później jeden mililitr każdego z tych preparatów. W zasadzie tylko kilka roślin mi jakoś coś się tam z nimi stało, a poza tym jest super. I jeszcze zostaje jedna ważna rzecz, to są ukorzeniacze bądź wspomagacze wzrostu korzeni. Ja stosuję dwa, oczywiście holenderskie. Jeden jest to rootbastic. Rootbastic stosuje się w bardzo małej dawce, bo zero przecinek jeden, maksymalnie zero przecinek dwa mililitra na litr wody. I no ja go stosuję do każdej świeżo przesadzanej rośliny, tak naprawdę. I rhizotonic, ten, ten się stosuje już w większych dawkach. Można go dać przynajmniej dwa mililitry, nawet do czterech. I to jest też fajny ukorzeniacz, też holenderski. To jest canny akurat. Ten rootbastic jest Atami. Firma Atami, to jest canny, to jest, czytam, żeby się nie pomylić, <laughs> plagron. No i tutaj jest Advanced Nutrients. Wszystkie nazwy napiszę. Jeśli się pomyliłem, to przepraszam, czytajcie nazwy, bo może ja coś źle czytam, źle mówię. Mam straszny problem z nazwami. Przekręcam wszystko jak leci i nie ze względu na brak szacunku do Was, bo staram się przygotować przed każdym filmem i nie wyjść tutaj i nie próbować coś działać, tylko chcę być przygotowany, ale z nazwami mam wielki problem. Sorry, tak mam. Dobrze, jeśli chodzi o nawozy, więcej nie będę się rozgadywał, bo chyba nie ma sensu. Pożywkę zmienia się w roślinach. Ja zmieniam przynajmniej co dwa tygodnie, czyli to jest naj, naj, najdłużej pożywkę mam dwa tygodnie. Często ją zmieniam co tydzień i jest to po prostu na zasadzie takiej, że wyjmuję roślinę z osłonki, przelewam czystą, przefiltrowaną, ciepłą, czyli w temperaturze pokojowej wodą.
i, i zalewam świeżą pożywką. Tak to wygląda. I jeżeli przelewam wodą, no to wtedy za każdym razem daję pożywkę. Jeśli dolewam tylko wody, bo, bo trzeba dolać, no to dolewam z reguły samej wody. Tak jak mówiłem, pożywki daję co drugie podlewanie, czyli tak w domyśle co dwa tygodnie, ale zdarzają się miesiące, szczególnie letnie, gdzie dawałem w zasadzie co, co tydzień pożywkę i tylko dolewałem wody między podlewaniami. Ach, jest jeszcze ważna rzecz, bardzo ważna, najważniejsza w zasadzie. Jeśli chodzi o nawozy w hydroponice, bo te w ziemi to jest zupełnie inny, inna skala i tutaj jest mniej to istotne. Jeśli chodzi o hydroponikę, rośliny pobiorą wartości, które im podajecie, pod warunkiem, że będzie odpowiednie pH. I to pH jest na tyle ważne, że jeśli będzie złe, będzie za duże albo będzie za małe, to rośliny też pobiorą sobie dane składniki, ale już w kompletnie różnych wielkościach. Czyli niektóre składniki pobiorą bardziej niż potrzeba, a niektóre pobiorą mniej. Więc pH jest bardzo istotne, pH wody. Ja mam tanie mierniki. Tak naprawdę to ich w ogóle nie używam teraz. Używałem je na początku po to, żeby nauczyć się tym wszystkim operować i w tej chwili ich nie używam, ponieważ mam stałe pH wody. Raz na jakiś czas sobie mierzę, w zasadzie, w zasadzie tak trochę z nudów, bo żeby sprawdzić, czy się nic nie zmieniło. Mam bardzo dobre pH w, w, w kranie. Jeśli chodzi o pH, które byłoby odpowiednie dla roślin, to jest pięć i pół, sześć i pół. To jest takie idealne, które będzie odpowiednie dla roślin. pH-metr mam chyba jeden z najtańszych, ale sprawdza mi się. Nie, wydaje mi się, że się sprawdza, no bo nie sprawdzałem go z innym. W każdym razie jest dla mnie wystarczający. I co jest jeszcze istotne, dlaczego do hydroponiki polecam stosowanie nawozów do hydroponiki, a nie na przykład biohumusów czy, czy nawozów uniwersalnych. Dlatego, że te nawozy, szczególnie, szczególnie te kanadyjskie właśnie, one mają e, bardzo dobry taki skład, nie wiem, jakiś składnik, który reguluje pH. Tak naprawdę w momencie, kiedy ja sobie naleję zwykłej wody z, przefiltrowanej z kranu, mam pH rzędu sześć i pół, wlewam te nawozy i to pH jeszcze mi zjeżdża trochę. Trochę tak do sześć i jeden na przykład, coś koło tego, więc, więc to jest super dla roślin. I dodatkowo to pH się utrzymuje stałe w okresie godzin i dni. Prawie stałe. Jeśli chodzi o te nawozy, kompletnie nie wiemy, co się stanie za godzinę, dwie czy za dzień. One pH mogą zmienić radykalnie i nie polecam dlatego do hydroponiki stosowania nawozów, które nie są do niej przeznaczonych i Tutaj nawożenie hydroponiki polega na tym, że podłoże jest jałowe. Jałowe podłoże musi dostać odpowiednią, odpowiedni skład nawozu, żeby rośliny dobrze rosły. Jeżeli będzie coś nie tak i damy nawóz, który nie jest odpowiedni, P H nam się zmieni, roślina przestanie pobierać odpowiednie składniki i no to nie będzie żadnego efektu, a na pewno nie efektu dobrego. Jeśli chodzi o P H hydroponiki, pożywka się też zmienia P H w międzyczasie, ale w sposób kontrolowany i w sposób, który jest dla nas odpowiedni, więc tutaj na pewno polecam specjalne nawozy do hydroponiki i Seramis również traktujemy jako hydroponikę. Nie jako ziemię, tylko jako hydroponikę. To jest też podłoże, które nie ma, jest jałowym podłożem, więc nawozy hydroponiczne jak najbardziej do niego można stosować i, i to wszystko działa. Chyba powiedziałem wszystko o tym. Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo proszę w komentarzach. Temat jest bardzo rozległy i to na pewno na szybki film to nie jest temat, który można omówić wszystko, bo, bo poza N P K jest mnóstwo innych składników w nawozach i naprawdę to, to jest bardzo spłaszczony temat, mówiąc, że tylko ten azot, fosfor i potas są składnikami nawozu. Nie, nie tylko. Poza tym azoty są też różne i, i fosfor też jest w, różnym, w różnych składnikach podawany, więc, więc to jest naprawdę temat morze i nie jestem w stanie go opisać, omówić w filmie. Jeżeli chcecie, w komentarzach mogę podjąć się jakiegoś większego tłumaczenia, ale wydaje mi się, że jeżeli pójdziecie tą drogą nawozy hydroponiczne to hydroponiczne, nawozy do ziemi to do ziemi, to wystarcza. Rośliny są zadowolone i rosną, rosną dobrze. Aha, jeszcze nawozy hydroponiczne spokojnie możecie stosować do ziemi, ale te do ziemi nie stosujcie w hydroponice, uważam, że jest to złe i nie powinno się tego robić. Przejdźmy do Atoma. Atoma kupiłem w Biedronce, tak jak wspomniałem. Podobno były wcześniej, ale jakoś nie trafiałem na nie. Dziwna sprawa, ale jest suchy, nie jest przelany, bo ziemia się aż wysypuje z niego. Nie, nie jest też przerośnięty. Ma piękne korzenie, białe, naprawdę ładne.
Oczyszczę go trochę z tego podłoża produkcyjnego, ponieważ zadałem Wam pytanie, co z nim zrobić, do jakiego podłoża go dać, więc stwierdziliście, że do bigosu, więc nie będę go mocno szarpał. Ma siateczkę. I ta siateczka, tak jak zawsze Wam mówię, to ta siateczka akurat nie jest problemem. Ją można zostawić, nie trzeba szarpać się z nią, nie trzeba jej wyciągać. Jeżeli byłby papier perforowany, taki z dziurkami, uważam, że to trzeba wyjąć, ponieważ ja nigdy nie spotkałem w roślinie takiego papieru, na przykład częściowo, częściowo rozłożonego. Zawsze jak wyjmuję ten papier, to jest w całości. Nie wiem, podobno się rozkłada. Siateczka, zobaczcie, no ona się rozpada, no to ona jest rozłożona, a papier perforowany się nie rozkłada, przynajmniej nie, nie w czasie krótkim, czyli pół roku czy rok. Może, może jakoś dłużej by się rozłożył. No jeśli chodzi o koszyczki, to nikt mnie nie przekona, że w koszyczku roślinie dobrze. Zresztą zrobię o tym film i, i pokażę, czy, czy nawet teoretycznie, czy może roślina rosnąć dobrze w koszyczku, który ma dwie trzecie ścianki plastikowe, przez które nie może przerosnąć żaden korzeń, tylko od dołu ma otwory. Korzenie są super tutaj, naprawdę rewelacyjne. W ogóle fajna roślina jest. <laughs> Ona ciekawa jest taka. Mogę bardzo mało ziemi wyjąć, bo tak naprawdę jest pięknie przerośnięty. Więc zrobię tylko to, co z reguły robię, czyli delikatnie rozluźnię tą bryłę korzeniową od dołu, powodując pęknięcia korzeni, ale te korzenie w tych miejscach zaczną puszczać świeże korzenie i roślinie będzie lepiej tak naprawdę. Nie robię tutaj dużych zniszczeń, bo nie chcę. Jest świetny system korzeniowy, więc nie będę jej niszczył. Nie będę też wydłubywał tego podłoża, ponieważ dostanie świeże podłoże dookoła i wartości odżywcze tutaj będą spokojnie odbierane przez roślinę. Jeśli chodzi o dobór doniczki, ta doniczka no w tej chwili będzie za mała dla niej, dla niego, czyli to jest doniczka, w której on rósł. I jeśli zmieniamy doniczkę, to zmieniamy doniczkę na centymetr albo dwa większą. Czyli to jest chyba dwunastka, o ile tak dobrze widzę. Więc to jest dwunastka, więc możemy maksymalnie czternastkę dać, żeby było dobrze. I też w filmie, który tutaj się pojawi, przesadzałem rośliny do, z dwunastek do roślin czternastek. I tam też mówię o tym filmie, dlatego że tam miałem komentarz, że za duże doniczki.
Można się czepiać, ale wydaje mi się, że dwa centymetry na takiej doniczce jest akceptowalne i po prostu takie miałem te doniczki, więc sami ocenimy za, za jakiś czas, czy te rośliny rosną, czy nie. Jeżeli byście przesadzili do piętnastki, szesnastki, na pewno nie jest to dobre rozwiązanie. Trzynastka byłaby idealna. Dobrze, ja muszę iść taką doniczkę sobie załatwić, bo nie przygotowałem się, nie wiedziałem, że będzie aż taka fajna bryła korzeniowa, więc za chwilę wracam. Już jestem. Mam doniczkę. Doniczka jest yy, no, większa, ale większa o centymetr, czyli to jest ta yy, trzynastka pewnie. Nie wiem, no w każdym razie jest większa. Dzięki temu bryła korzeniowa będzie mogła mieć obsypane dookoła yy, świeżą ziemią. Bigos, ten co yy, zwykle stosuję, czyli no, ziemia z perlitem. Tutaj dodatkowo mam jeszcze korę i odrobinę keramzytu małego. Na dno doniczki wsypuję ziemię, nie wsypuję tutaj keramzytu, ponieważ no, doniczka jest niewiele większa niż była, więc musi być bez keramzytu. Uważam na to, żeby dobrze ułożyć korzenie, żeby nie wystawały do góry, tak jak ten na przykład, nie? Tylko żeby były skierowane wszystkie ku dołowi. Troszkę odsypię sobie. Musiałem trochę wysypać ziemi, żeby roślina jak najniżej zeszła. Już. Bigos ma fajne właściwości, że jest szybki i łatwo, łatwo przesadzić roślinę. No zobaczymy, jak mu będzie. Ja bym go przesadził w coś innego, ale zadałem to pytanie, odpowiedzieliście większością głosów, że do bigosu, więc jest w bigosie. Za jakiś czas pokażę Wam, jak rośnie, czy coś z nim się dzieje, czy nie. I to tyle. Bardzo Wam dziękuję za, za dzisiaj, że jesteście ze mną. Jeżeli mogę prosić o łapkę w górę, znaczy kciuk w górę, subskrypcję i dzwoneczek, to bardzo proszę. No i co, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Na razie, cześć, pa.